Serdecznie, kto tylko może, ma ochotę. Też pozdrawiam dziewczyny, które będziecie oglądać powtórkę, bo wiem, że takie są. <laughs> I dziękuję, że piszecie do mnie, dzwonicie nawet. To jest cudowne. Zawsze bardzo doceniam, jeśli coś łączy ludzi. Coś, jeśli coś, książka na przykład łączy ludzi, to to jest niesamowite. Jeśli transmisja łączy ludzi, to to jest niesamowite. Jeśli temat łączy ludzi, w dorota ozog kropka p l bądź w sieci księgarni Nowa. Bardzo zapraszam, kto jeszcze nie ma, kto się być może zainspiruje akurat, jeśli potrzebujesz takiego narzędzia, które Cię będzie inspirować każdego dnia, unosić, wiecie, i też dawać jakąś taką fajną refleksję, która będzie pociągać za sobą zmiany w myśleniu, co wpłynie na samopoczucie i również na, na działanie, na zachowanie, to, to ten dziennik jest, jest dla Ciebie. Bo każdego dnia możesz sobie albo otwierać losowo, tak? Albo możesz dzień po dniu, tak jak ja tu widzicie, sobie wypełniam. Też można wtedy sobie na przykład zobaczyć miesiąc temu, co pisałam, kim byłam, czy coś się zmieniło, nie? Jak zaczęło się zmieniać moje słownictwo, jak zaczęło się zmieniać moje myśli, jak zaczęło się zmieniać moje postrzeganie, jak samopoczucie, nie? Jak e, mm, zachowanie, jak interpretowanie zdarzeń się zaczęło zmieniać. No, to, to wszystko jest cudowne. Więc dzień sto trzydziesty siódmy. Jeśli jesteś w trudnej sytuacji, a mimo tego potrafisz się uśmiechać, wiedz, że już wygrałaś. Jeśli jesteś w trudnej sytuacji, a mimo tego potrafisz się uśmiechać, wiedz, że już wygrałaś. Przeczytam refleksję i muszę coś dodać swoje pięć groszy. Uśmiechać się mimo problemów wydaje się niemożliwe, jednak jest mnóstwo ludzi, którzy opanowali tę umiejętność. Jeśli ty uśmiechasz się, świat uśmiechnie się do ciebie. Refleksja. Co mogę zrobić, żeby uśmiechnąć się mimo wszystko? Mimo wszystko. Uśmiechnąć się mimo wszystko. Zapisz. Co mogę zrobić, żeby uśmiechnąć się mimo wszystko? Zapisz. Zapisz. Wiesz, co się wydarzy? Jak sobie zadasz takie pytanie? Twój mózg, jak pies, <laughs> wiecie, on musi mieć aport, on będzie ukierunkowany na odpowiedź, na doszukanie tego, co e, sprawi, że możesz się uśmiechnąć. Więc podsunie ci odpowiedź. Aha, mogę się uśmiechnąć, bo wstałam dzisiaj, jestem zdrowa, nie wiem, e, nie boli mnie coś tam, albo boli mnie tak, że wytrzymuję, e, albo nie wiem, że jest ładna pogoda. No wiecie, wymyślam. Ale chodzi o to, że wtedy umysł się nastawia na inny kierunek myśli, na inny tok, a za tym idą inne emocje, a za tym idą, za emocjami idą inne zachowania.
I cały dzień wygląda inaczej, wygląda lepiej. To jest niesamowite, jak w ogóle my mamy możliwość zarządzania swoją energią, swoimi emocjami, swoimi myślami również. Nie wiem, czy znacie takie, jest nawet takie ćwiczenie, ale to jest fascynująca wiedza, że jeśli jest ci smutno, włóż sobie ołówek, długopis, ja tutaj błyszczyk wyjeżdżałam, włóż sobie tak. Mm. A za gruby tu jest, musi być cieńszy, żeby to była imitacja uśmiechu. Wtedy dzieje się coś takiego, że idzie sygnał do mózgu, tu jakieś są przekaźniki, <laughs> idzie sygnał do mózgu i mózg, mózg po prostu wyprodukuje endorfiny, który rozprowadza po twoim ciele, jak po systemie antenowym. Co więcej, te, te endorfiny są w każdej, wiecie, komórce twojego ciała i nie tylko. E, ta, to, ta twoja radość tworzy aurę wokół ciebie. Ta radość tworzy aurę wokół ciebie. A jeśli teraz dodamy do tego wiedzę o prawie przyciągania, o tym, że przyciągamy do siebie ludzi, okoliczności, zdarzenia, tym, co myślimy i czujemy przede wszystkim, to pomyśl, jak gigantyczne jest to narzędzie, którym dysponujesz zupełnie za darmo. Każde uśmiechnięcie się do siebie w lustrze jest stymulacją do wytworzenia się właśnie tej, tej, tej radości, tych endorfin, do tej aury i do innych okoliczności. Zrób to, jeśli potrzebujesz, i daj znać. Koniecznie. Cudów niepojętych życzę. Miejcie wspaniały dzień. Kto się zainspirował dziennikiem trzysta sześćdziesiąt pięć dni budowania siebie, to powtórzę, że jest w sieci Księgarni Nowa bądź na w w w kropka dorota ozog kropka p l. Dostępny za parę groszy. Takie narzędzie. Całuję i pozdrawiam. A kto oczywiście chciałby, to zapraszam do kontaktu, bo to po prostu uwielbiam, jak te transmisje nas łączą. Cudowności.